Witamy wszystkich w Toruniu. Nazywam się Paweł Tulejko.
A ja Manuel Weber.
Reprezentujemy Toruński Klub Kolarstwa Górskiego Funbike. Znajdujemy się na naszym torze zlokalizowanym w Toruniu na ulicy Przy Skarpie.
Szumnie można powiedzieć, że nazywają okoliczni rowerzyści to miejsce Bike Park Skarpa i też chcielibyśmy, żeby to miejsce na takie miano zasłużyło. Własnymi siłami od dwudziestu lat kombinujemy, żeby tutaj było coś, co można odnieść do jazdy rowerem górskim w prawdziwych górach.
Tym bardziej, że Toruń i okolice to niestety jest bardzo płasko i w zasadzie tutaj, gdzie się obecnie znajdujemy, jest to jedno z nielicznych miejsc w Toruniu, gdzie możemy czerpać przyjemność z jazdy na rowerze, na rowerze górskim. Aby można było cokolwiek tutaj zrobić, w bardzo dużo pracy włożyliśmy w tą miejscówkę.
Mamy zasięg, można powiedzieć, wojewódzki. Przyjeżdżają do nas rowerzyści z Grudziądza, z Brodnicy, z Nowego Miasta Lubawskiego, z Bydgoszczy, z Inowrocławia. Także nie jest to, nie jest to miejsce, które skupia tylko toruńskich rowerzystów. Więc myślę, że warto kontynuować, można już powiedzieć, tradycję tego miejsca, bo naprawdę jest to miejscówka kultowa.
W swoich najlepszych czasach organizowaliśmy tutaj zawody. Możemy się pochwalić tym, że jako pierwsi w Polsce zorganizowaliśmy zawody w four-crossie przy sztucznym oświetleniu. Finały były rozgrywane w nocy. Mieliśmy bardzo dużą rzeszę startujących. Listę startową zamykaliśmy na stu pięćdziesięciu zawodnikach. Chcieliśmy zwrócić się do Was o pomoc, dlatego że dotychczasowe wszystkie nasze prace, wszystkie nasze, nasze wysiłki w utrzymaniu tego toru ponosiła garstka paru osób. Mamy bardzo małe przebicie z miejsc, u miejscowych władz i niestety nie możemy otrzymać środków na bieżące utrzymanie tego toru, a już o rozbudowie czy modernizacji to w ogóle możemy pomarzyć. Musimy co pewien czas przeprowadzić pewne modernizacje. Ostatnim takim naszym pomysłem, który chcemy zrealizować, a nie mamy na niego niestety środków, jest dokończenie góry startowej. Teren jest płaski i chcąc uzyskać większe prędkości i dłuższą trasę, musimy podnieść górę startową o kilka metrów, a to niestety to już są setki ton materiału. Dlatego zwracamy się do Was o pomoc, o wpłacanie chociażby symbolicznych datków, które umożliwią nam wynajęcie ciężkiego sprzętu, który wykona dla nas tą niestety ciężką pracę.